Jak wiecie, mamy nowego bossa w grze i mamy dwa nowe mityczne przedmioty, więc ja dzisiaj postanowiłem, że będę używał tylko i wyłącznie mitycznych przedmiotów, żeby wygrać grę. Będzie to bardzo trudny challenge, ale wiecie co? Jest coś łatwego. Zostawienie łapki w górę. Jak zostawicie tutaj mega dużo łapek w górę, nagram dla was kolejny, najcięższy challenge. No i zobaczcie, YouTube mówi mi, że tyle osób z was jeszcze nie subskrybuje tego kanału, także sprawdźcie, czy subskrybujecie, a jeśli subujecie, no to włączcie wszystkie powiadomienia z dzwoneczkiem. Oczywiście pamiętajcie o moim kodzie Ewela w sklepie, bo jeśli wpiszecie go jeszcze dzisiaj, możecie wygrać tego skina, zgłaszajcie się w komentarzu. Ogółem challenge wydaje się bardzo prosty, bo musimy lecieć na bossa, wyeliminować go, no i zagrać tylko jego przedmiotami. To się tylko taki wydaje, to od razu wam mówię. Czy my tu mamy jakąś broń? Czy my tu jakąś mamy broń? O nie, o nie. Nie widział mnie! Nie widział mnie! XD. Ej, co się tu stało? Dobra, oni się biją z bossem. Nie mam broni. Ale to może i dobrze, bo w sumie o to chodziło, nie? Weźmy sobie leczenie. Dobra. Iron Man tutaj rozwala, musimy patrzeć. Mam nadzieję, że nikt nie wyjdzie na dach. Dobra, jest pompa na dole. Jest chłop, no muszę zejść po tą pompę. Dobra, mieliśmy tu chłopa u góry. Ważne, że tą pompę tutaj będzie... Aha, nie ma gościa. Tu ktoś... Patrzcie się, ktoś se dochodzi do miejscówki. Uciekaj stąd, ziomek. Dobra. Czy on tu chce wejść? Ej, ja idę bossa wyeliminować, może się uda. Ej, tu jest. Aha! Ło! Ej, cofnęło mnie! Jak ja mam teraz tam dojść? Mam 3 pompy w ogóle. XD. Mieliśmy już bossa. Idź na tyrolkę. Dobra, nie widzi mnie, okej. Kozak. Ja muszę iść po jakieś cholerka, no. Co ja mogę teraz zrobić? Ty, są moce. Są mityki. Biorę i spadam. Dobra. Nie! Dobra. Mam! Nie ma! On niech sobie karty biorą, ja nie chcę karty. Teraz spadamy się leczyć stąd. Czekajcie, ja stąd uciekam, widzowie. Gramy tylko mityczne, nikogo nie wyeliminowałem, to mnie bardzo cieszy, że ze zwykłej broni, wiecie, bo byście mi pisali.
Rafa! Z mitycznych miałeś grać!
No ale jakoś je trzeba zdobyć, nie? A to nie jest takie proste, jak widzicie.
Teraz trzeba gdzieś tu nieźle pokombinować, żeby zdobyć jakieś leczenie. I mam pewien plan, szczerze wam powiem, że mam pewien plan. To jeszcze nie tutaj, lećmy dalej. Lećmy dalej, musimy pozbierać jakieś rzeczy. Dobra, patrzcie, mamy tutaj teleporty.
Weźmiemy sobie je. Musimy mieć dużo maców tak samo. Dobra, jest samochód. Mam nadzieję, że nikt nam... Dobra, mamy. Bierzemy, bierzemy wszystko, co się da. Zaraz pójdziemy na matsy. Mam nadzieję, że nikt mnie nie widzi. Proszę. Wiem, że ryzykuję dużo, ale bardzo proszę. Muszę pamiętać, że tu mam ręce. Okej. Dobra, widzowie, podleczmy się tą apteczką. O Jezu, ktoś tu jest. Ktoś tu jest. No come on! Idź stąd. Idź stąd, ziomek. Idź stąd. Dobra, on wszedł do budynku. Dobra. Ah, myślałem, że tam będzie, ale jednak go nie było. I czemu ja nie lecę? Proszę lecieć. O. O, dobra. Ale on miał potkę, to był chyba koleś. Takie mam wrażenie. Przynajmniej. No jakieś leczenie musimy mieć. No po prostu musimy mieć leczenie. 13 osób. Tam ktoś ma... Tak, tam są, patrzcie się. I czemu to nie spada? I ktoś tam jest, dobra. Tu są skrzynie tak samo. Dobra, nie widzę ich. Lecimy dalej, lecimy dalej. Schodzimy. W ogóle miałem przez chwilę takie wrażenie, że jak będę spadał na dół, to że się wyklepie. Pasuje jakieś fragi porobić, tu nie ma lipy, no. Trzeba coś tutaj działać. Dobra, dostał. Dostał, dostał, dostał. Jest dobrze. Niech się boi, że ja tu jestem. Skąd do mnie bijesz? Dobra, dostaję, dostaję, dostaję. Dostaję, dostaję, I czemu on raz dostaje, a raz... Ej, halo, co ty robisz? Co on robi? Boże, ile razy ja go musiałem trafić! To nie jest takie fajne, jak mi się wydawało. I co się stało? Ej, kolapsujemy to, tylko zanim ja to skolapsuję... Czekajcie, obijamy tamtego, ale tamten w ogóle nic nie dostaje. O, tamci są niebezpieczni. A tu gdzie... Ojejku. O, 20! Ty, w powietrzu go trafiłem. No halo! Dobra, leży! Jest!
Dobra, za 90. Ej, nieźle. Jednak to jest OP chyba, co? Dobra, ładuj się, ładuj się super mocno. Jest dobrze. Wygrajmy to. Dobra, leży. Nie, nie leży. Nie dostał. No, no, giń. Dobra, leżysz! Ktoś może być za mną, muszę uważać. Dobra, tamten ziomek musi zejść. No, dawaj tu, ziomciu. Dawaj, dawaj. Tak mi się wydaje, że tam są jeszcze jakieś matsy. Dobra. Jesteśmy w bezpiecznym miejscu. Jak ten ziomek z góry? Trzeba tamtego właśnie teraz. Nie wiem, gdzie jest jeszcze jeden. Są 4 osoby. Dobra. Słuchajcie, mamy matsy. Ej, czemu ja sam sobie rozwaliłem? 4 osoby są. Tylko gdzie? Na dole. Ojejku, straszna strefa. No ja tu tyle nabudowałem. Tyle tu nabudowałem. Ojejku. Wow. No i straciłem HG. Dobra, leży. No i został mi ostatni. Dobra. Dobra. Dobra, jest dobrze. Nie wiem, czemu mi wyskoczyło, ale się denerwuję. No chodź tu, chodź tu. Aha. No to fajnie. No to rip. Dobra, obijmy się za 10. Dobra, i będziemy jeść aptekę, no nie mamy innego wyjścia. Tylko czy ja mam środek strefy? No widzowie, no albo to wygram na leczenie, albo to... Dobra, chyba przegram. Chyba przegram, widzowie. Dobra.
Boże, ja dopiero teraz dostaję. No, czemu? O Jezu, ile on tego ma! Jest!
Let's nail this relative free motherfucker.
Uhuhuhu! Widzowie, łapka w górę, subskrypcja na kanale, dzwoneczek. Takie mam ręce spocone, że ja, aż mi się słabo zrobiło. Subskrybujcie kanał i wpadajcie na te odcinki. Moje dwa kanały, reszta w opisie. Trzymajcie się, piona!